To ja nadal, Krzysztof Kononowicz. Chcę najpierw powiedzieć, że na kolację zjem. Kupiłem sobie szynkę konserwową z galaretką i parę śledzi w pomidorach, dwie sztuczki, w oleju dwie sztuczki. I szanowni Państwo, kochani moi, nadal chcę powiedzieć o Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej z ulicy Storczykowej 5 i z ulicy Białej. Szanowni Państwo, kochani, mam prośbę do Was. Skierujcie do was, do ich list, pismo takie, pomóżcie mnie. Gdyż ja za 271 zł nie przeżyję. Skierowałem list do polskiego telewizji nawet, do Brauna. Zero mam odpowiedzi. Ale jeszcze spotkamy się w telewizorze. Jak będę miał pieniądze, teraz na dniach, może z innej puli, to pojadę do telewizji. Udam się do tego Brauna, prezesa telewizji. Bo mnie nic nie odpisał, ani B, ani C. Tylko chyba skierował list do Mopsiku, że ja napisałem prawdę. Że mnie tylko zostało sznur. Tak. Ludzie odbierają młodzi. Nie jeden już odebrał sobie życie. Z tego powodu, że nie mają z czego żyć. Nie ma pracy. Nie ma chleba. Nie ma co do chleba. Tylko chyba ten Bronek Komorowski, były prezydent, on na razie jest do wyborów. Dzisiaj były wybory. Nie poszedłem na wybory. Z tego powodu, że ani Bronek mnie nic nie da, ten niegodny człowiek, Judasz, ani
Duda.
Andrzej Duda nie da. I reszta mnie nie dadzą. To są kanciarze, którzy umieją okradać społeczeństwo. Naród młody, tak jak ja. Udawałem się Do NZZ Solidarności Krajowej w Gdańsku, do Piotra Dudy. A Piotr Duda i Andrzej Duda, to się dowiedziałem, że to są bracia rodzoni. Tylko nie wiem, który starszy, który młodszy. Ale to są na 80% że rodzeni bracia są. I pojechałem do Andrzeja Piotra Dudy za jedną sprawę, jeszcze mamusia żyła. Nie chciał mnie podpisać. A Andrzej Duda wystawił swego brata na kandydata prezydenta Polski. Co on zrobi? Jak on nie był ani w Solidarności, ani walczył, tylko chce zagarnąć, ja tak powiem, niegodnie, nierzetelnie, lewymi rączkami pieniądze od narodu. Chapnąć się dobre pieniądze. Dobry osiągnąć stoły chce miękki. I zamknąć się i brata swego wziąć do pałacu i rodzinę całą i siedzieć po cichu. A tu nie trzeba siedzieć. Szanowne Państwo, niedawno szedłem Warszawską. Zobaczyłem tir, biało-czerwoną flagę polską, a tir przyczepiony do biało-czerwonej flagi na komendzie miejskiej policji w Białymstoku. Klepsydra. 33-letni policjant nie żyje. Zamordowany, zabity. Tak. Bo ja pisałem do minister spraw wewnętrznych, żeby ona mnie postawiła komendantem wojewódzkiej policji w Białymstoku. Nie chcę. Teraz będzie zbierać zboże, żywno będzie zbierać policjantów. Gdyż mafia ruska, wilki przekroczyli przez naszą granicę. Nie dali rady uśmierzyć ich, bo Putin to pochodzi z wilków. Tak jak wilk drapieżny, agresywny, w lesie tak samo Putin.
I trzeba wiedzieć, jak podejść do niego. Jak osiągnąć władzę, jak osiągnąć siłę i tak dalej. A nasi policjanci, wojsko jest rozbrojone, nie ma broni, nie ma czołgów, nie ma samolotów. Unia Europejska rozbroiła nas, chytrze podeszli. My, Polacy, każdemu poddajemy się. Jak nie ruskim, to Amerykanom, to Niemcom, którzy Niemcy po nas strzelali, po naszych ojców, matek, dziadek. Tak. A my im przebaczyliśmy. Tak jak Bóg nakazuje. A Merkel w Jedwabnym powiedziała, że my jeszcze strzelaliśmy do Żydów. Nie. To jest kłamstwo. I jeden napisał do mnie list sprawiedliwy. Dlaczego to pan Kononowicz nie żartuje na prezydenta? Szanowny panie, chcę odpowiedzieć na pana list przez internet, bo pan nie podał adresu, gdzie mam odpisać na ten list, czy do Boga, czy gdzie mam napisać ten list. Odpowiedź dać panu. Tylko pan podpisał się imieniem i nazwiskiem. Nie będę tu tytułować, bo nazwisko i imię do wiadomości mojej. I druga sprawa. Otrzymałem 50 zł, chcę temu człowiekowi przez internet z całego